Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy odblokować numer w Motorola Edge pięćdziesiąt Ultra. Jeżeli kogoś zablokowałeś bądź zablokowałaś i teraz chcesz odblokować dany numer, jeżeli ten numer dzwonił do nas wcześniej, a nie mamy go zapisanego, możemy przejść oczywiście do zakładki ostatnie, przytrzymać palec na wybrany kontakt i pojawi nam się tutaj dodatkowe menu, w którym powinniśmy mieć opcję odblokowania numeru, jeżeli ten numer jest zablokowany. W moim przypadku y, mam tylko połączenia z numerem prywatnym, więc nie mam opcji zablokowania tego numeru, przepraszam, odblokowania tego numeru. Natomiast w normalnych sytuacjach ta opcja tutaj jest. Jeżeli jakiś numer mamy zapisany w kontaktach, możemy przejść do kontaktu i następnie na dole pojawi się opcja odblokuj numery. Możemy nacisnąć na tę opcję i następnie zatwierdzić, naciskając odblokuj, i dany numer jest już odblokowany. Natomiast możemy także nacisnąć na te trzy kropki w prawym górnym rogu, przejść do ustawień. Tutaj wybieramy zablokowane numery i tutaj znajdziemy listę wszystkich numerów, które są zablokowane na naszym urządzeniu. Jeżeli chcemy jakiś odblokować, naciskamy na ten krzyżyk po prawej stronie i zatwierdzamy, naciskając odblokuj. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.